Przypomnijmy, że Gmina Miejska Kościerzyna razem z 19 innymi gminami postanowiły wspólnie podjąć się zadania gospodarowania odpadami na nowych zasadach i utworzyły w tym celu Związek Gmin Wierzyca. W efekcie zorganizowanego przetargu za odbiór śmieci w naszym mieście odpowiedzialna jest firma Sita. Niestety nie udało się uniknąć kłopotów z wdrażaniem nowych uregulowań. W wielu miejscach zabrakło nowych pojemników, a mieszkańcy wciąż nie znają dokładnych harmonogramów odbioru odpadów. O tym, jak rozwija się sytuacja, poinformował miejskich radnych Stanisław Czechura, zastępca kierownika Biura Związku Gmin Wierzyca, który pojawił się na minionej sesji Rady Miasta.
Jak widać po tych pierwszych miesiącach funkcjonowania systemu, powinniśmy się wszyscy chyba uzbroić w cierpliwość, że dochodzenie do pewnych standardów, tak chętnie przytaczanych standardów unijnych, to jednak trzeba rozłożyć w czasie, prawda? I będziemy do tych standardów dochodzić malutkimi krokami.
Sposobem na uporanie się z problemami miał być kończący się okres przejściowy, w którym mieszkańcy zostali zwolnieni z obowiązku segregacji odpadów. Od października ma zacząć obowiązywać system pełnego zbierania i odbierania odpadów w systemie selektywnym. Tymczasem wciąż nie znamy harmonogramów, a przed niektórymi posesjami wciąż brakuje wszystkich pojemników. Czechura zapewnia, że harmonogramy są opracowane i wraz z pojemnikami do końca miesiąca trafią do wszystkich posesji. Jeżeli SITA nie dostarczy odpowiednich urządzeń, to mieszkaniec będzie zwolniony z obowiązku segregacji.
Do czasu, kiedy na mojej nieruchomości, na nieruchomości mieszkańca nie będzie, czyli ten mieszkaniec nie będzie dysponował odpowiednią ilością urządzeń do zbierania tych odpadów w selektywnym systemie, funkcjonuje dotychczasowy system zmieszany, czyli do jednego pojemnika wszystkie odpady i te odpady zostaną odebrane w takim systemie. Ale mam nadzieję, że to będzie zjawisko naprawdę śladowe od października.
Na sesji poruszono też problem wywozu odpadów wielkogabarytowych, jakie pozostają mieszkańcom na przykład po przeprowadzonym remoncie. Okazuje się, że firma odbierająca śmieci ma obowiązek zorganizować raz w roku bezpłatny odbiór 1 metra sześciennego odpadów. W takim przypadku należy poinformować SITę o konieczności dostarczenia odpowiedniego pojemnika. Poza tym już w październiku ma zostać przeprowadzona ogólna objazdowa zbiórka odpadów problemowych.
Będzie organizowany systemowy odbiór z nieruchomości odpadów tak zwanych problemowych, czyli to są odpady wielkogabarytowe, elektryczne, elektroniczne, niebezpieczne odpady wszelkiego rodzaju, lekarstwa, baterie, opony. Te odpady dwa razy do roku będą odbierane w tak zwanym systemie objazdowej zbiórki tych odpadów. I najbliższy odbiór taki nastąpi na początku października.
Szczegółów dotyczących zbiórki można szukać na stronie internetowej SITY www.sitapomorze.pl.